Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o kaskach. Tak tutaj mam parę kasków zebranych. Stajemy często przed dylematem, jaki kask rowerowy kupić, tak żeby pasował do tego stylu, w jakim będziemy jeździć. I tak jak tutaj widzicie, mam zebrany tak kask szosowy, nie leć mi tutaj, kask górski, a jeszcze dwa, dwa kaski górskie. Mamy również kask, możemy kupić kask full face, taki, który nam osłania twarz do jazdy w terenie, gdzieś do jazdy w jakichś hopkach, w downhillu. Również kask, na który ja mówię orzeszek, czyli taki, który nam opatula całą głowę, nie ma specjalnie otworów wentylacyjnych do jazdy na B M X-ie, gdzieś do różnych ewolucji, skoków yy, miejskich. Parę jeszcze innych tam triatlonowy, parę, parę różnych innych e, kasków. Dzisiaj skupię się głównie może na kaskach właśnie górskich i mm, szosowych, które są najpopularniejszymi typami. Zacznijmy od tego, jak patrzeć na kask. Patrzymy po pierwsze na jakość, czyli w ogóle odradzałbym kupowanie wszelkich kasków za dwadzieścia złotych, a już nie daj Boże dziecku kask za pięć złotych, bo takie też widziałem w internecie, że można kupić taki kask. I tak jak tutaj mam kask, który kupiłem na AliExpressie, z Chin przyszedł do mnie, dałem za niego w przeliczeniu na polskie złote około dwudziestu pięciu złotych. I powiem Wam tak, po ściśnięciu tego kasku czuć, że on się ugina, on ładnie, bardzo ładnie wygląda, jak na te pieniądze, ale jego jakość, e, no słuchajcie, jak będzie jakość wyglądała, przekonacie się to, o tym w jednym z najbliższych odcinków, gdzie przeprowadzę crash test różnych kasków i zobaczymy, jak sobie te kaski radzą. Tu właśnie kask chiński za dwadzieścia kilka złotych, kask z Lidla za cztery dychy, stary, to jest w ogóle mój <laughs> o, dziesięcioletni kask Treka. I tego nowego może nie będę niszczył, to już szkoda, troszeczkę za dużo kosztował, <laughs> żebym, żebym go rozwalał. Także słuchajcie, patrzymy na jakość, nie kupujemy bubli, nie kupujemy jakichś badziewi od podejrzanych sprzedawców, lepiej dołożyć te dziesięć dwadzieścia złotych i mieć pewność, że kask będzie miał wszelkiego rodzaju certyfikaty i będzie, będzie sprawdzony, dopuszczony do rynku. Druga sprawa, oprócz jakości bardzo istotna, to rozmiar kasku. Więc kask po przymierzeniu, zakładamy go sobie w sklepie na głowę, musi leżeć idealnie. Nie może być takiej sytuacji, że gdzieś nas troszeczkę będzie obcierał, ciut odrobinkę. To, że w tym momencie przy przymierzaniu już troszeczkę obciera, to znaczy, że podczas jazdy to będzie nieprawdopodobna męka, to będzie kicha straszna w jechaniu z takim, w takim kasku. Dlatego właśnie doradzam każdemu kupować kask w sklepie rowerowym, przymierzyć sobie pięć dziesięć rodzajów różnych kasków, żeby sprawdzić, który będzie lepiej leżał na głowie. Kupowanie przez internet, mimo wszystko jest to loteria, może się okazać, że tak, słuchajcie, to jest tak, ja mam dosyć dużą głowę, nazywają, nazywaną enigmatycznie oversize albo X L przez producentów, ma sześćdziesiąt jeden centymetrów obwodu. I teraz przymierzając w sklepie kaski, gdzie był ten obwód dopuszczalny podany do sześćdziesięciu jeden, okazywało się, że żaden kask w ogóle na moją głowę nie pasował. Musiałem kupić sobie takiego lasera do sześćdziesięciu czterech, właśnie oznaczonego jako X L. Leży idealnie, świetnie, nie obciera mnie, czy przy krótszych, czy przy dłuższych wyjazdach. Jest to bardzo istotne. Sprawdź sobie te paski, czy da radę dopasować, tutaj zapięcie i czy kask po prostu dobrze leży, dobrze trzyma się głowy. Także słuchajcie, oprócz jakości i oprócz tego, jak kask leży na głowie, można również sobie spojrzeć na różnego rodzaju dodatki. Tak jak tutaj mamy w kaskach górskich często są dostępne daszki odpinane, bardzo fajnie chronią przed promieniami słońca, przed gałęziami, które, z którymi możemy się spotkać. Również w kaskach dostępne są siateczki. Siateczki, które chronią nas przed owadami, które <clears throat> mogą wpaść na głowę, tam liśćmi, kamyczkami i tak dalej. Ale tu też taka ciekawostka. Myślałem, że taki, taka siateczka w moim przypadku będzie świetne rozwiązanie, rewelacyjne. Co się okazało, nie do końca było rewelacyjne, ponieważ bardzo lubię drapać się po głowie podczas jazdy. Gdzieś mnie czasem coś swędzi w samej, po samej głowie. Siateczka to niestety skutecznie uniemożliwia i co się okazało, w moim przypadku o wiele lepsza będzie czapeczka pod kask, ewentualnie em, buff, jakaś chusta, niż y, taka siateczka. Ale jeżeli <laughs> nie macie takich nawyków jak ja, siateczka jest naprawdę świetna. I tutaj jeszcze pokażę, nie wiem, czy ona jeszcze działa, czy bateria... O, działa, proszę bardzo. Mamy jakąś jeszcze lampeczkę. To są jakieś bajery, które można ewentualnie, czy tak czy owak, trzeba mieć lampkę przy rowerze, ale taka w kasku również nie zaszkodzi. Również bardzo istotną sprawą przy zakupie kasku jest ilość otworów. Ja to pokażę teraz na tym kasku. No i mój kask ma dużo tych otworów i są dosyć duże. Bardzo fajnie głowa się wentyluje. Głowa się aż tak bardzo nie poci, mamy, mamy przewiew. A niestety w takim kasku z Lidla, ja wiem, akurat tutaj pokazuję Lidlowy, ale chodzi o, w dużej mierze o, o jakieś tańsze kaski, otworów jest mniej i są niedużej wielkości. I niestety jadąc już, ja nie jestem żadnym ścigantem, ale jadąc już powyżej dwudziestu do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, z głowy już mi się lało, robił mi się specyficzny mikroklimat pod tym kaskiem. Nie do końca mi już to odpowiadało, ale do jazdy takiej zimą, ewentualnie dwadzieścia na godzinę, spokojnie taki kask wystarczy i nie będzie, nie będzie, też niektórzy nie lubią takiego uczucia, że im wieje strasznie po głowie, więc taki kask będzie dobrym rozwiązaniem. Ale jeżeli jeździmy szybciej, jeździmy w wysokich temperaturach, lepiej wybrać kask, który ma dużo otworów i one są dużej, du, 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 dużych rozmiarów. I powiem Wam jeszcze na końcu tak, bo wiele osób mówi, że y, Po uderzeniu, jak się kask rozpada, mówią, o, to był słaby kask, bo on się zniszczył. Nie jest to prawda. Kask tak naprawdę ma przyjąć uderzenie i pochłonąć energię, nie dopuścić, żeby ona dotarła do naszej głowy, może się rozlecieć, całkowicie się rozlecieć, to nie jest nic nienaturalnego. Także jeżeli po uderzeniu widzicie gdzieś jakieś pęknięcie na kasku, widzicie jakieś odpryśnięcie, albo w ogóle był jakiś dzwon po prostu konkretny, ten kask przyjął dużą energię, ale nawet śladu na nim nie ma, kask jest od razu tak naprawdę do wyrzucenia, trzeba kupić sobie nowy, bo to jest jego zadanie, ochronić głowę, ale nie, kask może, kask może się zniszczyć. A będzie to jeszcze widać na pewno w tym crash teście, który będziemy robić, że na czym, na czym to po prostu polega. A tymczasem to wy napiszcie w komentarzach, czy używacie kasków, czy jeździcie w kaskach, jakich kasków używacie, czy ochroniły was przed jakimiś nieprzyjemnymi historiami. Bardzo chętnie dowiem się, co na ten temat myślicie, ale tymczasem dzięki za oglądanie. Hej!